Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie. Jak pewnie wiecie, ostatnio na rynek wleciał nam Szanghaj, no i zobaczymy, jak rynek zareagował na naklejki z Szanghaju. Naklejki są przyjęte przez naszą społeczność dosyć, nie powiedziałbym, no powiedziałbym, że dosyć źle, ale zobaczmy, jak prezentują się ceny po tych pierwszych dniach, kiedy są one na rynku Steam. No bo wiemy, że teraz jest taki ban na sprzedawanie wydropionych przez nas itemów na co najmniej 7 dni. Więc przechodzimy do naklejek. Ja tu sobie wybrałem, na razie sobie sprawdzimy, jak wyglądają legendy. Jeżeli chodzi o legendy, to najdroższą naklejką na Steamie aktualnie jest naklejka G2 eSport, gdzie gra nasz Snacksik. Jest jej 11, no i jak możemy zobaczyć, kosztuje ona prawie 300 zł. No jak na same początki, to powiem, że to nawet nie jest wcale dużo. Patrząc na to, że najdroższa naklejka z kapsułki Legend kosztuje 48 zł, a nawet jeszcze nie wyszła promocja, to jest to naprawdę, ale to naprawdę dziwne zjawisko, bo zazwyczaj te naklejki kosztują około 100, coś koło tego. A tu mamy zjawisko, gdzie te naklejki już od samego początku, nawet gdy kapsułki nie są przecenione, kosztują bardzo, ale to bardzo mało. Wymieniać lub kupować skiny po najniższych opłatach? Mam dla Ciebie świetną informację, ponieważ sponsorem tego odcinka jest pirateswap. Jest to strona, na której możesz kupować i wymieniać swoje skiny, a także wyszukiwać różnych przedmiotów z naklejkami. Wystarczy wpisać nazwę naklejki, a pojawi Ci się masa skinów z taką naklejką. Takie skiny bardzo często mają też overprice'a, więc można je spróbować sprzedać albo nimi grać. Na stronie są dostępne też różne metody płatności, a z moim kodem CS Inwestycje macie 35% bonusu do depozytu. Oznacza to, że na przykład kupując skrzynkę ukąszenia węża, kupujecie ją po znacznie niższej cenie, niż byście robili to na Steamie, oczywiście pod inwestycje. Transakcje trwają minimalnie kilka sekund, a skiny trafiają od razu na wasze konto, ponieważ strona korzysta z botów. Moim zdaniem to najlepsza platforma do wymiany swoich skinów, bo znajdziecie tam wszystko, od Holy po Dragon Lory i mnóstwo skrzynek, czy też skiny o bardzo niskiej wartości. Więc jest tu wszystko dla wszystkich. Link oczywiście w opisie. Oczywiście na supplyach bym tutaj się nie skupiał, no bo jest to dopiero któryś tam dzień z kolei po wyjściu na rynek. Co prawda mógłbym nagrać wam to wcześniej, ale nie było mnie po prostu w domu. Byłem na wyjeździe, więc bardzo przepraszam. No i jak widzimy, ta cena powoli sobie tutaj rośnie, ale ona będzie też stopniowo za chwilę spadać, dlatego że będzie pojawiać się tych naklejek coraz więcej. No i widzimy naklejka G2 kosztująca 48 zł. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak wyglądały pierwsze naklejki z Kopenhagi, no to może sobie cofnąć do materiału, w którym to omawiamy. No bo tam ceny były moim zdaniem zdecydowanie, ale to zdecydowanie wyższe. Co do złotych naklejek, to wiadomo, że są one najdroższe, ale prawda jest taka, że się niczym nie wyróżniają. Co jest jeszcze bardzo, ale to bardzo ciekawe, naklejka Perfect World, czyli organizatora tego turnieju, jest drugą najdroższą naklejką holograficzną, jeżeli chodzi o legendy. Naprawdę jest to dosyć dziwne, no bo tą naklejkę możemy trafić w absolutnie każdej kapsule i w absolutnie każdej kapsule wygląda tak samo. Oczywiście jeżeli chodzi o te teamy, no bo w autografach tego nie trafimy.
No i jej cena prezentuje się dosyć zacnie, patrząc na to, że jest to naklejka nie drużyny, a organizatora turnieju. No, jest to dosyć dziwna sytuacja, ogólnie bardzo, ale to bardzo dziwne są nasze tutaj naklejki, no bo patrząc na to, no to Team Spirit przy wyjściu. Team Spirit przy wyjściu osiąga 26 zł. I to jest jedna z najdroższych naklejek. No to to jest naprawdę, ale to naprawdę mało. Patrząc na to, ile ta naklejka może kosztować po wyjściu promocji, gdzie ludzie będą masowo ją otwierać i masowo będzie pojawiać się na rynku, no to ja to obstawiam, że to może być w wysokości 6, 7, 8 zł. No bo tak się kreują na razie te ceny. Tutaj Vitality, no mamy też nowe naklejki, takie jak 3D Max, które kosztuje aktualnie 19 zł. No mamy też kolejnie Mouse, które kosztuje mało, jak na to, że naklejka Mouse kosztowała naprawdę, ale to naprawdę dużo w przeszłości. No i te naklejki są dosyć tanie, patrząc na to, że naklejka brokatowa już się zaczyna od 5 zł, kiedy nawet nie mieliśmy promocji, a te kapsułki są bardzo, ale to bardzo drogie, czyli no w teorii nawet już teraz się nie opłaca ich otwierać. Jestem ciekawy, jak ceny spadną po wypuszczeniu promocji. No bo to jest naprawdę, naprawdę coś ciekawego, no bo już dawno nie mieliśmy takiego eventu, który by tak miał nisko wycenione naklejki od samego startu. Pamiętamy Kopenhagę, tam były dosyć wysoko niektóre naklejki wycenione. I to naprawdę dosyć wysoko, bynajmniej w te pierwsze dni. No później to oczywiście też spadło, ale spadło dlatego, że po prostu było ich coraz, ale to coraz więcej. A teraz? Teraz to wygląda tak, jakby wszyscy się obrazili na te naklejki i stwierdzili, a kolejne gówno sprzedajemy za tyle, ile starą wersję. No bo cena w porównaniu do Kopenhagi wygląda podobnie już nawet teraz. Bo dajmy sobie taką naklejkę Team Spirit brokatową, no to możemy zobaczyć, że dużo do Kopenhagi to nie brakuje. No tutaj mamy na przykład naklejkę Team Spirit brokatowa z Szanghaju. Oczywiście jeszcze musimy sobie tutaj wyrzucić te legendy, wtedy będziemy mogli to zobaczyć. No to Team Spirit na przykład z Antwerpu kosztuje <laughs> praktycznie tyle samo, patrząc, że tej naklejki jest jeszcze zdecydowanie na pewno mniej. No bo to jest 49 sztuk. Patrząc na Kopenhagę, no to ona na spokojnie dogoni tą Kopenhagę, a nawet będzie poniżej niej. Tak mi się zdaje. No bo po prostu ta naklejka jest już na tym momencie tania. Zobaczmy, jak to wyglądało na Kopenhadze, bo jestem też bardzo ciekawy, jak to wyglądało na Kopenhadze te pierwsze dni po wejściu na rynek i jak prezentowała się ta naklejka. No, po wejściu na rynek ona kosztowała piątkę, czwórkę, trójkę, no tak minimalnie czwórkę, co nie? No tutaj, no dajmy na to, że minimalnie kosztowała 3,80 przez te dni, kiedy nie było promocji. Tutaj zaczęła się oczywiście promocja i ta cena oczywiście też musiała spaść. No więc patrząc na to, że Ona od początku była wyżej wyceniana od naklejki z Szanghaju, no to możemy stwierdzić, że ta naklejka po czasie będzie jeszcze mniej warta niż ta naklejka. No bo była na początku mniej wyceniana. No i powiem wam szczerze, że jestem ciekawy, jak będzie się kreował supply, no bo na razie to ROI musi być naprawdę, ale to naprawdę niskie, bo to jest nieopłacalne dla nikogo, żeby coś takiego otwierać. Napiszcie, co wy sądzicie o tych naklejkach, czy to jest jakiś potencjał, czy to jest w ogóle gówno, którego się nie opłaca ruszać. Ja jestem bardziej przy drugiej opcji.